Zastanawialiście się kiedyś, czym tak naprawdę są te słynne spirulina i chlorella, o których wszyscy mówią? Możliwe, że słyszeliście, że to superfoods, że pomagają w detoksie, wzmacniają odporność, a nawet wspierają wegan. Ale czy to wszystko to prawda? I czy naprawdę warto je włączyć do swojej diety? Dzisiaj rozwiejemy wszelkie wątpliwości. Opowiem Wam, czym są te dwie algi, jakie mają właściwości i dlaczego ich popularność tak szybko rośnie. Ale co najważniejsze, odpowiemy na pytanie, czy faktycznie zasługują na miejsce w Waszej codziennej diecie. Więc jeśli interesuje Was zdrowe odżywianie, szukacie sposobów na wzmocnienie organizmu albo po prostu chcecie dowiedzieć się, czy te zielone proszki są warte swojej ceny, to idealne miejsce. Zaczynajmy! Zacznijmy od podstaw. Co to właściwie są spirulina i chlorella? Obie należą do grupy alg, czyli takich maleńkich organizmów, które naturalnie rosną w wodzie, słodkiej lub słonej. Ale choć mogą wyglądać podobnie, to są zupełnie różne. Spirulina to mikroskopijna, spiralnie skręcona alga, stąd jej nazwa. Jest uznawana za jedną z najstarszych form życia na Ziemi. W naturze rośnie w alkalicznych jeziorach, takich jak te w Meksyku czy Afryce, ale dziś najczęściej uprawia się ją w specjalnych farmach wodnych. To ona ma taki charakterystyczny, mocno zielony kolor z lekkim niebieskawym odcieniem, dzięki fikocyjaninie, jej naturalnemu barwnikowi. Chlorella z kolei to prawdziwa królowa chlorofilu. Zawiera go więcej niż jakakolwiek inna roślina. Rośnie w słodkowodnych zbiornikach, a jej komórki są dużo bardziej zwarte i twardsze od tych spiruliny. To dlatego chlorella wymaga specjalnego przetwarzania, żebyśmy w ogóle mogli ją przyswoić. Inaczej nasz organizm nie byłby w stanie dostać się do tych wszystkich dobroci w środku. Krótko mówiąc, spirulina i chlorella to dwa rodzaje alg o zupełnie różnej strukturze i charakterystyce, ale obie mają coś wyjątkowego do zaoferowania. W kolejnych minutach zgłębimy co dokładnie. Teraz przyjrzyjmy się, co kryje się w środku tych dwóch alg. Zacznijmy od spiruliny. Wyobraźcie sobie produkt, który w ponad sześćdziesięciu procentach składa się z białka. Tak, to właśnie spirulina. To jedno z najlepszych roślinnych źródeł białka, jakie możemy znaleźć, a do tego jest kompletne, czyli zawiera wszystkie niezbędne aminokwasy. Ma też mnóstwo witamin, w tym witaminy z grupy B, szczególnie B jeden, B dwa i B trzy, które wspierają metabolizm i poziom energii. Do tego dorzućmy żelazo, magnez, a nawet przeciwutleniacze, takie jak fikocyjanina. To ona nadaje spirulinie ten niebieskawo-zielony kolor i pomaga zwalczać wolne rodniki w organizmie.
A co z chlorellą? Tu gwiazdą jest chlorofil i to w ogromnych ilościach. Chlorofil działa jak naturalny oczyszczacz organizmu, wspomaga regenerację komórek i wspiera detoksykację. Ale to nie wszystko. Chlorella jest bogata w witaminę B dwanaście, co sprawia, że często poleca się ją weganom i wegetarianom. Ma też mnóstwo żelaza i innych minerałów, które wspierają produkcję czerwonych krwinek i ogólną odporność. Widzicie więc, że te algi są jak skarbnica wartości odżywczych. Spirulina to mistrz białka i przeciwutleniaczy, a chlorella to specjalistka od chlorofilu i detoksu. Co ciekawe, ich składniki działają zupełnie różnie, więc każdy z nich ma swoje unikalne zastosowania. O tym więcej w dalszym etapie filmu. No to przejdźmy do tego, co najbardziej Was interesuje. Jakie korzyści te algi mogą przynieść dla zdrowia. Zaczniemy od spiruliny. To prawdziwy sprzymierzeniec, jeśli chodzi o wzmacnianie odporności. Zawarte w niej przeciwutleniacze, takie jak fikocyjanina, pomagają neutralizować wolne rodniki, dzięki czemu organizm lepiej radzi sobie ze stresem oksydacyjnym i stanami zapalnymi. Spirulina wspiera też serce. Badania pokazują, że pomaga obniżyć poziom złego cholesterolu, L D L, a jednocześnie zwiększyć dobry H D L. Dla osób zmagających się z cukrzycą albo chcących ustabilizować poziom cukru we krwi, spirulina również może być pomocna, bo wspiera regulację glukozy. A chlorella? Jej najważniejszą supermocą jest detoksykacja organizmu. To alga, która wręcz przyciąga metale ciężkie i inne toksyny, pomagając je usuwać. Dlatego często poleca się ją osobom, które były narażone na zanieczyszczenia środowiskowe lub korzystały z dużej ilości leków. Co więcej, chlorella wspiera regenerację wątroby, organu odpowiedzialnego za oczyszczanie naszego ciała. Nie można też zapomnieć o jej wpływie na produkcję czerwonych krwinek dzięki wysokiej zawartości żelaza i witaminy B dwanaście. I co ciekawe, obie algi, choć działają na różne sposoby, mają wspólny mianownik. Pomagają organizmowi działać lepiej i radzić sobie z codziennymi wyzwaniami. Spirulina wzmacnia, chlorella oczyszcza, razem tworzą naprawdę zdrowy duet. Teraz pytanie, kto najbardziej skorzysta z tych zielonych superfoods? Zacznijmy od osób, które unikają mięsa, czyli wegan i wegetarian. Spirulina to dla nich prawdziwy skarb, bo dostarcza pełnowartościowego białka, którego czasem trudno szukać w diecie roślinnej. Z kolei chlorella jest jednym z niewielu roślinnych źródeł witaminy B dwanaście. Co prawda jej biodostępność bywa tematem dyskusji, ale jako uzupełnienie diety sprawdza się świetnie.
Jeśli trenujecie, to spirulina również może być waszym najlepszym przyjacielem. Jej wysoka zawartość białka i antyoksydantów wspiera regenerację mięśni po intensywnym wysiłku. A dla osób, które czują się zmęczone lub mają niską odporność, chlorella będzie idealnym wyborem. Dzięki żelazu i chlorofilowi pomaga zwiększyć poziom energii i wspiera organizm w walce z codziennym stresem. I jeszcze jedna grupa, ci, którzy chcą oczyścić organizm. Jeżeli żyjecie w dużych miastach, pijecie wodę z kranu albo jesteście narażeni na toksyny środowiskowe, chlorella może być świetnym sposobem na wsparcie naturalnych procesów detoksykacji. Krótko mówiąc, każdy znajdzie coś dla siebie. Niezależnie od tego, czy chcecie wzmocnić ciało, oczyścić organizm, czy po prostu dodać do swojej diety coś ekstra, spirulina i chlorella mają ogromny potencjał, by Wam w tym pomóc. Dobra, wiecie już, jakie korzyści kryją te algi, ale jak właściwie je stosować na co dzień? Zacznijmy od spiruliny. Najczęściej znajdziecie ją w formie proszku albo tabletek. Proszek to świetna opcja, jeśli lubicie eksperymentować w kuchni. Wystarczy dodać łyżeczkę do porannego smoothie, soku albo nawet zupy, jeśli lubicie odważne smaki. Pamiętajcie tylko, że spirulina ma dość intensywny zielony smak, więc lepiej zaczynać od mniejszych ilości i zobaczyć, jak Wam podpasuje. Chlorella ze względu na swoją twardszą strukturę częściej występuje w formie tabletek. To wygodny wybór, szczególnie jeśli zależy Wam na detoksykacji. Wystarczy popić je wodą, bez kombinowania. Ale jeśli wolicie proszek, można go dodawać do soku z cytryny albo sałatki. Kwaśne smaki świetnie przełamują jej intensywność. Co z dawkowaniem? Tutaj kluczowe jest zaczynanie od małych porcji, na przykład pół łyżeczki spiruliny albo kilka tabletek chlorelli na dzień. To pozwala organizmowi przyzwyczaić się, zwłaszcza jeśli wcześniej nie próbowaliście takich produktów. Potem, w zależności od potrzeb, można zwiększać ilość, pamiętając, żeby nie przesadzić. A co z łączeniem spiruliny i chlorelli? Tak, można je stosować razem. Spirulina wzmacnia, chlorella oczyszcza, więc tworzą naprawdę zgrany duet. Ważne, żeby dopasować ich ilość do swojego stylu życia i celów, jakie chcecie osiągnąć. No dobrze, spirulina i chlorella brzmią jak cud natury, ale czy są dla każdego? Zdecydowana większość osób może je stosować bez problemu, ale są sytuacje, w których trzeba być ostrożnym.
Na początek, jeśli macie alergię na algi lub produkty morskie, warto skonsultować się z lekarzem, zanim je wypróbujecie. Chociaż spirulina i chlorella rosną w słodkiej wodzie, niektóre osoby mogą na nie reagować. Podobnie, jeśli zmagacie się z chorobami autoimmunologicznymi, jak reumatoidalne zapalenie stawów czy toczeń, spirulina może być problematyczna, ponieważ pobudza układ odpornościowy, a tego w takich przypadkach zwykle chcemy unikać. Kolejna kwestia – jakość produktu. Spirulina i chlorella mogą wchłaniać zanieczyszczenia z wody, w której są hodowane, w tym metale ciężkie. Dlatego tak ważne jest, żeby wybierać produkty od sprawdzonych producentów, najlepiej z certyfikatami jakości. A co z działaniami niepożądanymi? U niektórych osób, zwłaszcza na początku stosowania, chlorella może powodować lekkie problemy trawienne, jak wzdęcia czy przejściowy dyskomfort. To normalne, bo organizm adaptuje się do nowego składnika w diecie. Z kolei spirulina przy zbyt dużych dawkach może powodować ból głowy czy zmęczenie, dlatego zawsze warto trzymać się zaleceń dotyczących dawkowania. A więc spirulina i chlorella są generalnie bezpieczne, ale jak z każdym suplementem, kluczowe jest, żeby dobrze dobrać ich źródło i nie przesadzać z ilością. A jeśli macie jakiekolwiek wątpliwości, konsultacja z lekarzem to zawsze dobry pomysł. Czas na nieco bardziej kontrowersyjną stronę spiruliny i chlorelli. Jak to bywa z popularnymi superfoods, wokół nich narosło sporo mitów i wątpliwości. Przyjrzyjmy się temu z naukowego punktu widzenia. Zacznijmy od chlorelli i jej słynnej witaminy B dwanaście. Faktem jest, że zawiera jej sporo, co czyni ją atrakcyjną opcją dla wegan. Ale tu pojawia się pytanie, czy nasz organizm potrafi w pełni przyswoić tę witaminę? Niektóre badania sugerują, że witamina B dwanaście z chlorelli może być mniej biodostępna, czyli trudniejsza do wykorzystania niż ta pochodząca z produktów zwierzęcych. Jednak inne wyniki wskazują, że regularne spożywanie chlorelli może znacząco poprawić poziomy B dwanaście w organizmie. Czy jest to więc idealne rozwiązanie? Być może nie, ale na pewno dobry krok w stronę suplementacji. Jeśli chodzi o spirulinę, jedna z większych obaw dotyczy zanieczyszczeń. Algi te są niezwykle chłonne, jeśli chodzi o metale ciężkie czy toksyny środowiskowe. Dlatego jakość produktu ma tutaj ogromne znaczenie. Hodowle spiruliny w czystych warunkach eliminują to ryzyko. Istnieje także mit, że spirulina może powodować zatrucie wątroby, ale badania pokazują, że problem ten dotyczy tylko produktów niskiej jakości pochodzących z niepewnych źródeł.
A co mówią naukowcy o ich korzyściach? Spirulina ma na koncie liczne badania potwierdzające jej zdolność do obniżania poziomu cholesterolu, wzmacniania odporności i działania przeciwzapalnego. Chlorella natomiast jest doceniana za swoje właściwości detoksykacyjne i potencjał w poprawie zdrowia wątroby. Jak widać, zarówno spirulina, jak i chlorella mają solidne wsparcie naukowe, ale kluczowe jest to, żeby wybierać produkty najwyższej jakości i być świadomym, jak działają na nasz organizm. Nauka wciąż się rozwija, więc kto wie, jakie jeszcze korzyści odkryjemy w przyszłości. Spirulina i chlorella to nie tylko suplementy diety, ich zastosowania wykraczają daleko poza kuchnię. Zaczniemy od kosmetyki, bo to prawdziwy hit w pielęgnacji skóry. Spirulina dzięki dużej zawartości przeciwutleniaczy i składników odżywczych jest idealna do regeneracji skóry. Znajdziecie ją w maseczkach nawilżających, które pomagają wygładzić cerę, zredukować zaczerwienienia i dodać skórze blasku. Co więcej, jej właściwości przeciwzapalne sprawiają, że jest świetna dla osób z trądzikiem czy skórą podrażnioną. Chlorella natomiast działa trochę inaczej. Przede wszystkim oczyszcza. W kosmetykach wykorzystuje się ją do usuwania toksyn z powierzchni skóry i wspierania jej detoksykacji. Można ją znaleźć w produktach takich jak peelingi czy kremy nawilżające. A jeśli macie ochotę na eksperyment, to domowa maseczka z proszku chlorelli zmieszanego z wodą lub miodem może zdziałać cuda dla zmęczonej skóry. Ale to nie koniec. Spirulina i chlorella mają również przyszłość w zrównoważonym rozwoju. Coraz więcej mówi się o ich potencjale jako źródle białka w diecie przyszłości. W porównaniu do tradycyjnej produkcji mięsa, ich hodowla wymaga dużo mniej wody, ziemi i energii, a przy tym generuje znacznie mniej emisji C O dwa. To czyni je obiecującym rozwiązaniem w walce z kryzysem klimatycznym i niedoborem żywności. Jak widać, spirulina i chlorella to nie tylko zdrowe dodatki do diety, to wszechstronne produkty, które mogą znaleźć swoje miejsce zarówno w codziennej pielęgnacji, jak i w globalnych rozwiązaniach przyszłości. Więc, czy spirulina i chlorella są warte całego tego zamieszania? Jak mogliście się przekonać, to nie bez powodu nazywa się je superfoods. Spirulina zachwyca swoją zawartością białka, przeciwutleniaczy i zdolnością do wspierania odporności. Z kolei chlorella to mistrzyni detoksykacji, a jej chlorofil i minerały pomagają oczyszczać organizm i wspierać regenerację.
To, co czyni je wyjątkowymi, to ich różnorodność zastosowań, od wspomagania zdrowia, przez detoksykację, aż po kosmetykę i zrównoważony rozwój. Jednak pamiętajcie, że jak z każdym suplementem, kluczowe jest odpowiednie dawkowanie i wybór produktu wysokiej jakości. Tylko wtedy możecie w pełni wykorzystać ich potencjał. Na końcu wszystko zależy od waszych potrzeb. Szukacie roślinnego źródła białka? Spirulina będzie idealna. A może potrzebujecie czegoś, co pomoże wam oczyścić organizm? Postawcie na chlorellę. Albo, dlaczego nie, sięgnijcie po oba i cieszcie się ich połączonym działaniem. Jedno jest pewne, spirulina i chlorella to nie chwilowa moda, ale narzędzie, które może naprawdę wspierać zdrowy styl życia. Teraz pozostaje tylko pytanie, jak wy wykorzystacie ich potencjał? Co myślicie o spirulinie i chlorelli? Może już je stosujecie i macie swoje ulubione sposoby na ich wykorzystanie. Albo dopiero się zastanawiacie, czy spróbować. Podzielcie się swoimi doświadczeniami w komentarzach. Jestem ciekaw, jak sprawdzają się u Was. Jeśli podobał Wam się ten materiał i chcecie więcej takich treści o zdrowym odżywianiu, nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, żeby niczego nie przegapić. Kliknijcie też dzwoneczek, żeby być na bieżąco z nowymi filmami. I pamiętajcie, zdrowe odżywianie to nie tylko moda, ale przede wszystkim inwestycja w wasze dobre samopoczucie. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.